I witam serdecznie, Aleksander Wojtysiak, Między Światami, Życie na Filipinach. Na samym początku, jak zawsze, dziękuję za wszystkie lajki, za komentarze, witam nowych subskrybentów. Nie przedłużając, zaczynamy dzień kolejny z filipińskiej budowy. Z takich ciekawostek, jeszcze nie powiem wam dokładnie kiedy, chociaż ja już wiem. No ale mam już bilet. Mam już bilet do Norwegii. Jako że sytuacja wygląda tak, jak wygląda obecnie, zachodzi pewne ryzyko, że to może nie być gotowe do zamieszkania w czasie, kiedy będę leciał do Norwegii. To mamy jeden bilet do Norwegii dla mnie na ten moment, żebym poleciał i zaczął pracować, a żona dołączy do mnie w późniejszym terminie, bo jak to będzie już skończone, a to powinno być skończone w okolicach mojego wylotu, to jeszcze trzeba to umeblować, żeby dało się to wynająć po prostu. Porobić te wszystkie serwisy, Airbnb i tak dalej. Nasza struktura też już będzie tego czasu gotowa do użytku. No ale to wszystko, proszę Państwa, w międzyczasie dowiecie się dalej, odsłonimy karty dalej. No ale mam już bilet, będę leciał przez Bangkok. Z Manili do Bangkoku i z Bangkoku bezpośrednio do Oslo. 12 godzin 20 minut z Bangkoku do Oslo. Często rodzina myśli, że nie wiadomo jak drogie są bilety, żeby lecieć na Filipiny. No więc za ten bilet z Manili do Bangkoku i z Bangkoku do Oslo 2200 zł. Wydaje mi się, że nie jest to bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że lecimy przez połowę świata. Ale to o tym innym razem. Innym razem. Pierwszy raz będę leciał tymi liniami lotniczymi, Thai Airways. Zobaczymy, jak to będzie. Tak to zawsze Emirates, Qatar. A teraz polecimy sobie przez Bangkok. Jestem ciekawy, jak to będzie. No nic, zaczynajmy. Chłopaki robią kolejną beleczkę. Dzisiaj kończymy beleczki, dzisiaj zaczynamy robić siateczkę. Zabraknie trochę zbrojenia, ale w trakcie dnia będziemy wiedzieli ile. Także jutro już powinno być zbrojenie gotowe. Potem to tylko zaszalować. No i będzie to można lać. <clears throat> A jak się to zaleje, tak jak wspominałem, 14 dni przerwy pracy w środku, zanim będzie to można rozstemplować. No ale to w międzyczasie coś się innego porobi, coś chłopakom znajdzie do pracy, nie będzie tak, że 14 dni nie będą nic robili. No bo na przykład będzie można z zewnątrz formę ściągnąć i otynkować ściany z zewnątrz, to będzie można zrobić.
Ważne, żeby ta baza, która podtrzymuje cały ciężar, żeby to 14 dni stało. A z zewnątrz po kilku dniach będzie już można ściągnąć, jak już to będzie związane dostatecznie, żeby po prostu się to nie rozpadło. No, po jednym dniu te boczne krawędzie już powinny być gotowe do rozszalowania, ale damy im 2 dni. Ale damy im 2 dni i wtedy będzie można tynkować z zewnątrz. Taki jest plan. Zaszły też pewne zmiany. <clears throat> Znaczy to są na razie zmiany takie w głowie, papierowe. Odnośnie drugiego piętra, w jaki sposób ono będzie robione, ale też w przyszłości. I to w jakiejś odległej przyszłości, bo drugie piętro będzie robione w przyszłym roku. Będzie robione razem z drugim piętrem na tym, co murujemy. Ale pojawił mi się w głowie nowy pomysł. Rozmawiałem tutaj z wykonawcą tej struktury i myślę, że pójdziemy w tym kierunku. No, a mianowicie, że drugie piętro wtedy byłoby na konstrukcji stalowej. Coś takiego jak robią tutaj. Dach nie byłby spadzisty, dwuspadziowy, tylko w jedną stronę. Kwestia odpowiedniego przymocowania i ukotwienia stalowej konstrukcji do tego, co jest na górze. Już też to mam przemyślane w głowie. Bo zauważyłem, pracując na górze, zauważyłem, że część drewna może być ciężko ponownie to wykorzystać po rozebraniu. A jak wiecie, z drewnem jest tutaj problem. No i poza tym byłoby to bardziej solidne, jakby było wszystko ze sobą połączone, tak jak oni tutaj to robią. Pierwsze piętro zachowane mahoniowo. Muszę tylko pomyśleć ewentualnie potem o wykończeniu tego z zewnątrz i w środku, jak to mądrze zrobić, żeby zgadzała nam się plecionka na samą górę. Wiadomo, jak to będzie stal, to nie da się bezpośrednio do stali przybić, ale to się też jakoś pomyśli nad tym. <clears throat> Jeszcze dzisiaj muszę jechać po drugą oponę do samochodu, bo zmieni się dwie nowe z przodu, będą zamontowane tak samo. No i może będą płyty już do odebrania na piętro, żeby skończyć podłogę. Jeżeli nie dzisiaj, to powinno być jutro, maksymalnie pojutrze. No ale to też zobaczymy. A jeszcze mogę wam pokazać tylko, że wypalanie znowu zdało egzamin. <clears throat> Tego pięka, który im przeszkadzał, już nie ma. A ten jak się mocno spalił. Ten, co był zalany benzyną dawno temu, znaczy dieslem. Może już będą mogli go szarpnąć. Rozbić na mniejsze kawałki i wyłamać ten świeży mahoń. Ale bardzo ładnie się to paliło, także zanim zaczną tutaj robić już docelową strukturę, przyjdzie też czas, żeby z tym piękiem coś zrobić. Mam szczerą nadzieję, że wypalić tak samo jak tamten, że tak nasiąkł tym dieslem, że bez dokładania dodatkowego drewna zrobić ten ogień grecki, ta grecka pochodnia, że sam się będzie tlił i sam się wypali w większym stopniu, a potem powyrywać to, co zostanie do wyrwania. Nic, zaczynajmy ten dzień.
I zabawy ciąg dalszy. Po dłuższych konsultacjach z żoną i możliwościach. Jak wiecie, nie było to zakładane od początku, że miała być tu łazienka przez problem z wodą, z ciśnieniem. No ale większe rozeznanie w internecie. Zbiornik może stać na ziemi. Tam ta pompa hydroforowa, czy jak to się to nazywa, która trzyma ciśnienie w rurach i będzie w stanie podać też wodę tutaj na piętro. Więc tutaj na piętrze będzie łazienka. A jako już nie było to wcześniej planowane, to pojawił się problem z odpływami, żeby szły do dołu do zbiorniku drenażowego. Jest opcja, żeby szły przez łazienkę i zabudować je potem, porobić takie, wiecie, narożniki. No ale Ernestin mówi, że lepiej nie. Tu i tak będzie takie miejsce mało użytkowe. Więc tutaj poza obrysem ściany zrobimy wypust, tak jak było planowane, potem mówię, że nie będzie, a jednak będzie. I tutaj za tym wypustem wypuści się, za obrysem ściany wypuści się rurę, która zejdzie wtedy do ściany, po ścianie w dół, przez ścianę i do zbiornika drenażowego. Zaczynamy to wszystko wiązać i kręcić do kupy. Nie no, jest nadzieja jakaś, że jeszcze w tym tygodniu będzie to wylane. Jeszcze trochę pracy jest przed nami. Najgorsze, że w pełnym słońcu, ale jest nadzieja, że się to zrobi. Już teraz wkładam kamerę i biorę się chłopakom za pomoc w wiązaniu tego wszystkiego. A jeszcze tak jak wam wspominałem, zobaczymy jak to się sprawdzi. Pocięta ta płyta 1,2 cm, którą podłoży się pod zbrojenie, że będzie można po tym chodzić podczas lania, żeby nie dociskać zbrojenia do płyty, żeby miało oparcie na czymś innym, bo potem jak się zerwie płyty, to żeby nie było widać zbrojenia. Taki jest plan. No i proszę Państwa, prawie mamy to skończone, jeżeli chodzi o zbrojenie. Tutaj na tej większej przestrzeni dojdą dodatkowe jeszcze pręty zbrojeniowe, żeby bardziej wzmocnić. <clears throat> Tutaj w świat łazienka, między ścianami w świat. Tutaj środek stropu wzmocni się jeszcze poprzecznym zbrojeniem, równoległym do belek. Jeszcze się tu środek wzmocni.
I jutro zaczniemy szalować to z zewnątrz po rancie. No i po ustaleniach, tak jak wiecie, z żoną robimy tutaj wypust, więc tu trzeba zaszalować, zrobić taką półkę, zastemplować to w górę. No tak zostało to przerobione w chwili obecnej. Jest szansa, no, że do końca tygodnia będzie wylane, to na pewno, jeżeli tylko uda się zamówić piach i cement, żeby szybko odwieźli. Ale jest nawet szansa, że jeszcze w piątek da się to zrobić. Jak wy będziecie to oglądali, jak będziecie oglądali ten epizod, no to myślę, że już beton na górze będzie, że zobaczcie to po prostu w późniejszym terminie. O ile nie będzie jakiejś poważnej awarii. Bo zawsze na dużym laniu może się coś wydarzyć. Nieraz byłem świadkiem, jak w Oslo pracowaliśmy na tunelu. Wielki tunel betonowy. Wykop w ziemi, robiona podstawa. Kiedyś mogę o tym opowiedzieć, jak wspominałem, jak kogoś będzie to interesowało. No ale robiona fundament wielki, wielka wylewka. No i tylko tam ze 4 razy, ja tego nie robiłem, to robili, inna firma była od zbrojenia, od szalunków. Wiadomo, mieli jakiś system, ja nie jestem zbrojarzem ani betonarzem, więc nie powiem wam, jak się system nazywa. Po prostu płyty, co na wkliki, na wbijanie masz. No i gdzieniegdzie, jak lali taką wysoką ścianę, nie wiem ile tam było wysokości w tym tunelu. No ponad 10 metrów, no tak, żeby wjechał pociąg i żeby sieć trakcyjna się zmieściła, tak że tam było wysoko. No to jak lejesz taką wysokość betonu, to musisz lać go w odpowiednim tempie, żeby te pierwsze warstwy, które już wylałeś, wiadomo, to wtedy była pompa, podjeżdżały gruchy betoniarki, żeby ta pierwsza część już była na tyle związana, no bo wszystko, co wlewasz na górę, wywiera dodatkowy nacisk i zwiększa się po prostu nacisk na te dolne elementy. No i kilka razy widziałem, jak im ściana puściła i beton się wylewał, bo po prostu za szybko. Tutaj nie będzie takiego problemu, bo tutaj nie idziemy w górę, tylko tutaj jest wylewka pozioma. No ale tak czy siak zawsze trzeba brać to pod uwagę, że zawsze może coś wydarzyć. Szczególnie jak nie pracujesz właśnie na jakimś systemie stalowym z blatami, tylko metodą taką tradycyjną, ze stemplami z drewna. Bądźmy dobrej myśli, ja jestem dobrej myśli, że wszystko będzie w porządku. No ale to wszystko czas pokaże, życie to pokaże.
No bo zawsze trzeba, mówię, brać na to poprawkę, że gdzieś coś może się wydarzyć, a jak się wydarzy, no to wtedy jest duża awaria. No bo takiego betonu, co ścieka ze stropu, to jakoś, no nie zatamujesz, no nie wsadzisz korka. Tylko to, co się zleje, musi się zlać i po prostu trzeba to jakoś naprawić i wtedy można kontynuować. A całość powinna być wylana w jeden dzień. Taki jest plan, że będzie to lane w jeden dzień. Będą tutaj dodatkowe osoby do pomocy, co najmniej jedna. Ja prawdopodobnie będę na górze w swoich kaloszkach, pewnie z wujkiem, a młodzi pomocnicy będą mieszać i może ktoś do podawania wiadra na górę, bo to wszystko będzie szło w wiadrach, tu nie przyjeżdża pompa, tylko wszystko metodą ręczną. Ale zbrojenie wygląda solidnie. Tak jak mówiłem, podłoży się dystanse z płyty, żeby nie dotykało do szalunku. Można po tym chodzić bez żadnych obaw, nic się nie ugina. Kurde, no mam stresika, wiecie? Mam stresika co do tego stropu. Ale to wszystko wynika z tego, że przez ostatnie... Kurde, takie murowane domy, taki dom murowany z tych pustaków z porotermu, czy jak to się tam nazywało. To kiedy ja to robiłem? W Polsce, jak byłem pomocnikiem, jak zaczynałem pracować. To wtedy były murowane domy i wtedy więcej obycia było z tego typu pracą. W Norwegii z tego typu pracą już nie miałem zbyt wiele styczności. No bo tam jak był fundament wylany, to wlewała inna firma, my przyjeżdżaliśmy i budowaliśmy na gotowo drewnianą konstrukcję. No ale jeżeli uda się to zrobić bez żadnych przykrych niespodzianek, to będę bardzo zadowolony z siebie. Bo to jest w większości moja inwencja twórcza. Ja sprawdzam w internecie, jeżeli chodzi o udźwig, jeżeli chodzi o rozłożenie prętów, jeżeli chodzi o tego typu sprawy. Nie wiem, czy oni w ogóle mają taką myśl w swojej głowie, żeby takie rzeczy sprawdzić. Chyba nie. Tak mi się wydaje, że chyba nie, bo ani raz na to nie był poruszane, tylko wszystko to jest moja inwencja twórcza, moje sprawdzanie i moja wiedza. Także to będzie duży test. Takie jak w kartach, sprawdzam, co to się wydarzy. A tymczasem możemy się chwilę porozkoszować.
Plan na drugie piętro też jest całkowicie inny niż początkowy plan, jak przyjechaliśmy. Jeżeli chodzi o budynek, jeżeli chodzi o tą strukturę, będzie tutaj normalna, duża łazienka dzielona na trzy pokoje. Ta łazienka na dole miała być do tego celu używana, ale to po schodkach będą chodzić gdzie tam. Będą mieli swoją łazienkę na górze z normalnym prysznicem, ciepła, zimna woda, z normalną toaletą, na której można usiąść, z deską, z normalnym zlewem. Będzie łazienka mniej więcej tej samej wielkości co nasza na dole, czyli naprawdę ogromna. A tutaj na tej przestrzeni będzie jeszcze jeden pokój, tak jak wszystkie pokoje, w granicach 10 metrów kwadratowych. Tylko ten będzie miał dodatkowo ścianę. Tam będzie ten taras wspólny łączony, tu będzie ściana i będzie miał jeszcze okno bezpośrednio na morze. Dobrze, schodzę stąd. Myślę, że będę się żegnał. Także dziękuję Wam za wszystkie komentarze przede wszystkim, za wszystkie lajki, za nowe subskrypcje. Chociaż coraz więcej osób znowu ogląda, nie subskrybuje. Ale to może się nauczę, bo przez to, że nie wrzucam filmów codziennie, tak to byli przyzwyczajeni, że codziennie jest film i wracali. A teraz może gdzieś stracą tą ciągłość, zgubią się gdzieś w tej historii wrzucanych filmów, jak filmy nie są codziennie. Ale wydaje mi się, że na razie ma to dobry efekt zarówno dla mnie, <clears throat> jak i dla Was. Bo czasem nie wszyscy mają tyle czasu, żeby to oglądać codziennie, tak jak niektóre vlogi były po 40 minut, po godzinie. Też zabierać Wam codziennie godzinę z życia na jakiś vlog. Wiem, że po prostu ludzie pracujący nie mają czasu. Na przykład moi rodzice nie mają czasu codziennie to oglądać, także taka forma po prostu będzie lepsza dla wszystkich na ten moment. Pozdrawiam Was serdecznie. Aleksander Wojtysiak, Między Światami. Życie na Filipinach w przeddzień lania betonowego stropu. Do zobaczenia.